Dobry wieczór. Kolejny już odcinek numer dwa naszego dziennika pokładowego. Gościem naszego programu dzisiaj jest wiceprezydent miasta Gdyni, pan Marek Łucyk.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panom. Ja zacznę od tego, że chciałem serdecznie po, pogratulować, bo jak e, ostatnim razem się spotkaliśmy, też mieliśmy w pewnym sensie live'a, to spotkaliśmy się, byliście, e, kończyliście kadencję w Radzie Dzielnicy i pamiętam, że trzymałem za was kciuki, mówiłem, że na pewno będzie wszystko dobrze, więc gratuluję, że udało się ponownie zostać wybranym na radnych dzielnicy.
Tak. Łukaszowi się udało, mi się prawie udało. <laughs> Nie, oczywiście też mi się udało. <laughs>
Jesteśmy po raz drugi.
Tak.
A nie, to po raz trzeci. Po raz trzeci.
Po raz trzeci, tak, ja jestem po raz trzeci w Radzie Dzielnicy, ty jesteś po raz drugi, a tu jesteśmy po raz drugi.
I panowie, ja mam od razu do was pytanie. Jak się robi, żeby zostawać tak z kadencji na kadencję radnym dzielnicy?
Hmm. <laughs> Nie, nie zdradzaj, nie, nie mów, nie.
Nie?
No,
Nie będziecie mówić.
Nie.
Dobra.
niektórzy mówią, że trzeba być gwiazdą.
To jest gwiazdą. A mi się wydaje, że obserwując waszą pracę, to trzeba być po, po prostu osobą, która bardzo dużo pracuje dla swojej dzielnicy i dba o to, żeby i budżet, i inwestycje były realizowane w miarę z harmonogramem i, i serdecznie wam tego gratuluję i czekam na listę inwestycji na najbliższą kadencję.
Myślimy nad tym.
Pomyślimy nad tym.
Szykujemy ją właśnie.
Panie prezydencie, to może ja zacznę. E, Nasza taka kolejna inicjatywa ogólnomiejska, czyli Forum Gdyńskich Rad Dzielnic. Wpadliśmy na pomysł właśnie organizowania takich spotkań, żeby jakby bardziej przybliżyć tematykę dzielnic mieszkańcom Gdyni i, i, i słuchaczom, i, i osobom oglądającym. No i takie moje pierwsze pytanie. Prezydent do spraw rozwoju, wiceprezydent do spraw rozwoju, to są tylko inwestycje, czy coś jeszcze w funkcji się, funkcja się kryje?
O, znaczy przede wszystkim inwestycje. I faktycznie patrząc na budżet, nad którym teraz pracujemy, budżet dwa tysiące dwudziesty rok, to ten pion mój inwestycyjny to jest faktycznie największa część budżetu miasta. To bardzo cieszy z tego względu, że ja już się nie mogę doczekać, aż zaczniemy realizować kolejne inwestycje. Faktycznie w tym roku bardzo dużo inwestycji nam się udało rozpocząć, projektujemy, realizujemy i to, to bardzo cieszy. Natomiast przyszły rok to będzie faktycznie jeszcze większy boom inwestycyjny. Z tego się bardzo cieszę. Oczywiście pracujemy nad budżetem e, i mam nadzieję, że zakończymy ten budżet, przekażemy Radzie Miasta i Rada Miasta go zaakceptuje. Natomiast jeżeli chodzi o, o pytanie, czy to tylko inwestycje, od razu mówię nie. Znaczy y, trzeba pamiętać o tym, że rozpoczynając przygodę y, rok temu, bo to już prawie rok, rok temu zostałem powołany na wiceprezydenta, miałem jeszcze u siebie sport.
No.
Ten teraz sport trochę przeszedł do sekretarza miasta, do pana Rafała Kleinerta, który zajmuje się na co dzień sportem. Natomiast ja, fakt, ja przede wszystkim mam inwestycje, ale bardzo dużą działką jest działka Zarządu Dróg i Zieleni. I faktycznie te sprawy utrzymaniowe, sprawy porządkujące, utrzymanie zieleni, uzgodnienia, umowy drogowe, to jest bardzo duża działka, która powoduje, że Nie tylko inwestycjami się zajmujemy, ale po części wszystkimi innymi rzeczami, co się dzieje w mieście.
Mhm.
Ja bym powiedział tak, nie ma żadnych ruchów inwestycyjnych w mieście bez uzgodnień. Te uzgodnienia teraz zostały przeniesione, one kiedyś były w Z D I Z, teraz zostały przeniesione do Wydziału Inwestycji, bo chcemy w Wydziale Inwestycji świadomie podejmować decyzje, jeżeli chodzi o inwestycje i jak powinny wyglądać uzgodnienia. Bardzo dużą wagę przyjmu-, przy, mamy do tego, żeby dbać mas-, bardzo mocno o zieleń w mieście, stąd też Biuro Ogrodnika, referat Biura Ogrodnika stał się wydziałem i też jest w pionie inwestycyjnym.
Mhm.
To bardzo cieszy, bo też możemy przy projektowaniu inwestycji dbać o, o zieleń i to, można powiedzieć, kompleksowo udaje nam się od razu projektować i potem realizować w ramach inwestycji. To tak pokrótce, bo ja mógł mówić o tym dużo.
No tak, ale to jeszcze, no, czy, rozumiem, że tak, że pod pana podlegają Rady Dzielnic.
No tak, no ja czekałem na to, czekałem aż o tym wspomnicie. Faktycznie w momencie, kiedy przygotowaliśmy reformę Rad Dzielnic, bo ta reforma cały czas ewoluuje i ona cały czas się, się realizuje, zaczęliśmy się zastanawiać, z czym Rady Dzielnic mają największy problem. Mówiliście, mówiliście w tamtej kadencji, że dużo, dużo problemów jest, jeżeli chodzi o informowanie rad dzielnic i radnych dzielnic a propos tego, jakie są plany miasta, że, że, że nie wiecie czasami, co się dzieje w dzielnicy.
Tak.
Mówiliście o tym, że inwestycje różnym tempem są realizowane, stąd też jak gdyby patrząc na wasze problemy i patrząc na te badania, które przeprowadziliśmy, e, okazało się, że większość dotyczy inwestycji. Stąd, stąd została podjęta decyzja, że w pionie inwestycyjnym referat, powstanie referat do spraw rad dzielnic. W tym referacie będą koordynowane inwestycje realizowane przez Rady Dzielnic. No i przede wszystkim największa, największa zmiana w, po, po, w stosunku do poprzedniej kadencji. To wtedy było pięćdziesiąt milionów na kadencję, a teraz macie sto plus jeszcze dziesięć corocznie, więc można powiedzieć, można powiedzieć sto dziesięć milionów złotych do wydania przez was.
Tak. Mhm. Właśnie o tym Kuba właśnie mówił ostatnio. Mhm.
Ja nie ukrywam, że ja bardzo liczę na, na wasze pomysły, z tego względu, że też nie wiem, czy o tym mówiliście, ale też nie, Kuba Ubych o tym, o tym wspominał a propos reformy i a propos tego, jak teraz będziemy realizować inwestycje.
Kuba, tak, o tym wspominał.
Zupełnie inny, zupełnie inny system. Ja uważam osobiście, że ten system spowoduje, że faktycznie my te inwestycje będziemy w miarę w kadencji, w czasie kadencji realizować i nie będziemy mieli dużych, dużych opóźnień.
A czy rady dzielnic są wymagającym partnerem w tworzeniu projektów inwestycyjnych?
Ja uważam, że rady dzielnic są to, jest to bardzo ważny partner, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w mieście. Patrząc na to, ile w ostatnim czasie przeznaczacie pieniędzy na chociażby projekty miękkie, czyli takie projekty typu e, joga dla mieszkańców, bezpłatna aerobik, czy festyn, czy jakieś akcje edukacyjne, No to jest co robić. Ja z tego co pamiętam, bo to też jest u mnie w pionie, ja też koordynuję wszystkie projekty miękkie, to jest ponad dwieście projektów w przyszłym roku do zrealizowania.
Mhm.
dwieście projektów, można powiedzieć, że co, co półtorej dnia jest organizowane coś z Rady Dzielnicy i to e, ja uważam, że to bardzo dobrze, że, że Rady Dzielnic też na to dają pieniądze, bo tak naprawdę wy jesteście na tym samym dole i wy wiecie doskonale, o co, o co mieszkańcy, o, o czym mieszkańcy, o co mieszkańcy chcą. Stąd też bardzo ważna jest ta wasza lista inwestycyjna, bo ona pokazuje to, co dzieje się w danej dzielnicy. My z perspektywy miasta patrzymy na to, ja tu patrzę globalnie zawsze, czyli systemowo patrzę na te dwadzieścia jeden rad dzielnic, mówię ok, mamy przez następne cztery i pół roku kadencji te sto dziesięć milionów złotych i je trzeba zrealizować. Dla mnie jest najważniejsze, żebyśmy je bardzo szybko realizowali, te inwestycje. Wy z kolei wybieracie te inwestycje do realizacji. Z perspektywy samego miasta, to same inwestycje to jest jakieś średnio rocznie około sześćset milionów złotych i oczywiście my zajmujemy się zupełnie innymi inwestycjami. Wy jako Rady Dzielnic nie będziecie realizować węzła Karwiny, Rada Dzielnicy Karwiny tego nie będzie robić, ale z kolei remont chodników takich jak w tamtej kadencji robiliśmy na Babich Dołach, pokazuje, że na Babich Dołach wszystkie, większość chodników w tej małej dzielnicy jest już wyremontowana i to właśnie świadczy o tym, że mieszkańcy chcieli, żeby były realizowane te mniejsze inwestycje.
Oczywiście, no, no, my z własnego doświadczenia wiemy, że wiele, wiele inwestycji było wskazywanych i, i też staramy się na przykład planować kolejne te inwestycje em, na podstawie tego, co chociażby było składane chociażby do budżetu obywatelskiego i, i to też u nas jest w, tym, w jednym z projektów i zarówno tym dzielnicowym, tym rocznym, jak i inwestycyjnym. Ale mam takie pytanie jeszcze, czy jest jakiś taki pomysł, taki systemowy, który by um, usprawnił to tempo realizacji tych inwestycji, bo no my też wiemy na przykład z doświadczenia e, poprzedniej kadencji, kiedy e, inwestycja była przyjęta, była ogłoszona, a tak naprawdę została skończona pod koniec, e, pod koniec zeszłej kadencji i to tak ciężko nawet, ciężko nawet było powiedzieć, kto to zorganizował, kto to, czyja to była zasługa.
Znaczy pomysł, o tym pomyśle mówił w ostatnim spotkaniu właśnie Jakub Ubych, który mówił o tym, jak my zmieniamy zasady realizacji inwestycji.
Mhm.
Przede wszystkim zaczynamy od tego, że wy wybieracie jako radni, jako radni dzielnic, wybieracie po, maksymalnie po dziesięć inwestycji w radzie, w waszej, waszej dzielnicy. To uwaga, daje nam dwieście dziesięć inwestycji do realizacji przez następne cztery lata.
Tak.
Pamiętajcie, że mała inwestycja, czy to jest inwestycja, jeżeli jest wymagane pozwolenie na budowę, to jest tak samo, tak samo proceduralnie trwa projektowanie, uzgadnianie, wydawanie decyzji, tak jak jest duża inwestycja. Więc można powiedzieć, że ten rok, półtorej będziemy czekać na pozwolenie na budowę.
Mhm.
Dużo osób o tym nie wie, że to nie jest tak, że my mówimy, dobra, to robimy tą, tą ulicę i to jest takie proste, wybieramy firmę i realizujemy.
Tak.
Nie. Najpierw przygotowujemy zapisy S I F S u, potem zapisy S I F S u dotyczące projektu, potem projektujemy. W projekcie zazwyczaj jest kilka koncepcji, nad którymi się zastanawiamy, którą koncepcję wybrać. Potem sprawdzamy jeszcze kosztorys, sprawdzamy budżetowanie na to. Dopiero potem otrzymujemy pozwolenia. Czasami trzeba mieć, czasami robimy to tą zwaną specustawą, czyli z R I D-em. Potrzebujemy wtedy uzgodnienia, pozwolenia od wojewody. Czasami robimy decyzję środowiskową, potrzebujemy. To też nie jest proste, żeby ją otrzymać. Mówi się, że im dłużej się projektuje, tym szybsza jest inwestycja, a ja powoli zaczynam trochę w to wierzyć. Faktycznie, jeżeli jest bardzo dobrze przygotowany projekt i bardzo dobrze przygotowany z perspektywy projektowej, to potem faktycznie nie ma niespodzianek i bardzo, bardzo łatwo się realizuje. Natomiast taki projekt średnio trwa od powiedzmy półtorej roku, to jest średnia, żeby zacząć je realizować.
Mhm.
I teraz wracając do waszych planów inwestycyjnych. Jeżeli mamy dwieście dziesięć inwestycji i powiedzmy niech będzie sto pięćdziesiąt potrzebowała pozwolenia na budowę, to zobaczcie, jaką, z jakim wyzwaniem my rozpoczynamy y, waszą kadencję.
To nie jest takie łatwe.
To nie jest takie łatwe, natomiast z perspektywy, i teraz tak, jeżeli byście co roku wybierali jedną czy dwie inwestycje, to my byśmy się skupiali na tych czterdziestu inwestycjach.
No, wiemy akurat. Mhm.
Ja na dzień dzisiejszy, jak otrzymam listę inwestycji ze wszystkich rad dzielnic, ja widzę, jak to wygląda i ja też mogę podzielić te inwestycje na przykład tak, jeżeli chcecie oświetlenie, to ja mogę zrobić oświetlenie na dzielnicach północnych, czyli na Babich Dołach, Obórzu, Oksywiu i Pogórzu.
Partiami. Mhm. Mhm.
Robię projekt i tam tylko robię oświetlenie i robię to jednym przetargiem. Jeżeli chcecie jakąś ulicę, która na przykład łączy się między Leszczynkami a Grabówkiem, ja też mogę to połączyć.
Mhm.
Co ważniejsze, co ważne, nie będzie czegoś takiego, nie ma już czegoś takiego, że my jakąś robimy inwestycję, a potem wy przychodzicie, albo odwrotnie, wy robicie, wy robimy, robimy inwestycję z pieniędzy rad dzielnic, a potem miasto przychodzi i coś dodatkowo robi. Z tego względu, że ja mam odprawę raz w tygodniu ze wszystkimi jednostkami, które realizują inwestycje i my nakładamy wszystkie plany.
Mhm.
Mało tego, my do tych planów dopisaliśmy plany również O P C u i P W I K u. To też jest bardzo ważne, bo często się zdarzało tak, że robiliśmy świeży chodnik albo parking i nagle się okazywało, że za rok przychodził O P E C, rozwalał to wszystko i kładł rurę.
Podobna sytuacja jest na przykład tutaj przy budynku właśnie M D K u, który, który nas tutaj gości, że właśnie Rada Dzielnicy chciała stworzyć wiatę e, rowerową, tak, i została informacja, że nie, nie budujcie, ponieważ będzie w przyszłym roku rozkopane z powodu roz-, rozbudowy uniwersytetu, tak, więc to już, to też już jest jakby plus, to bo Rada Dzielnicy nie wyrzuciła pieniędzy na wiatę, która de facto zostanie rozebrana za tam, nie wiem, pół roku, więc no.
Tak. Znaczy, patrząc na to, co się dzieje, mam nadzieję, że też to widzicie, ale miałem okazję być ostatnio na spotkaniu, bo ja też bardzo często jeżdżę po, po radach dzielnic i często się spotykam, ale nie tylko w siedzibie, ale też chodzimy sobie po dzielnicy, oglądamy sobie, radni mi opowiadają o planach inwestycyjnych, ale miałem pierwsze takie spotkanie z czteroma radami dzielnic jednocześnie, bo dzielnice północne zaprosiły mnie na spotkanie właśnie dotyczące inwestycji. Mieliśmy spotkanie, na którym wymieniliśmy różnego rodzaju informacje i na tym spotkaniu również dostaliście coś, czego nigdy w historii nie dostawaliście. Oczywiście Mogliście to znaleźć w budżecie miasta, czyli inwestycje, które są realizowane, mhm.
Mhm.
czy inwestycje, które przygotowujemy, bo na tej dostaliście listę inwestycji, które, nad którymi my pracujemy. I to jest lista inwestycji też, żeby była jasność, bo niektórzy trochę ją źle zrozumieli. W niektórych miejscach jest to projektowanie, w niektórych jest realizacja, ale to są inwestycje, które będą realizowane.
Tak.
Czasami jest tak, że Rada Dzielnicy...
Ale w przyszłym, w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym.
Tak, to są inwestycje, które będą w przyszłym roku realizowane. Natomiast no to jest tak, że na przykład jedną inwestycję będziemy projektować do przyszłego roku i potem liczymy na wasze wsparcie finansowe, żeby ją realizować. Zobaczymy, jak to będzie się układać. Ja cały czas czekam na te, na te, na te listy. Bardzo mi się też podoba to, że wiele rad dzielnic spotyka się ze mną i dyskutuje i dużo pytań zadaje. To też jest bardzo ważne, bo pamiętajmy, mamy takie przykłady inwestycji typu plac zabaw na, i znowu wracamy do dzielnic północnych, na, na Pogórzu chociażby, na takiej skarpie, gdzie ogłaszaliśmy chyba cztery razy przetarg i nikt się nie, nie chciał zgłosić, bo ciężki teren.
Tak. No, u nas jest ten problem chociażby ze skateparkiem, tak?
U was jest ze skateparkiem, mieliśmy bardzo duży problem, jeżeli chodzi o windę w jednej z bibliotek w Gdyni, bo też chyba robiliśmy trzy czy cztery przetargi.
I tak.
Czasami, czasami jak patrzymy na jakiś projekt czy jakiś pomysł, warto jednak powiedzieć, słuchajcie, to jednak nie, bo to jest ciężki projekt, może nie lepiej niech się zajmie tym miasto, będziemy to robić pewnie trochę dłużej niż normalnie, a wy się zajmijcie projektami, które faktycznie zrealizujemy.
Mhm.
No zobaczymy. Ja czekam na to, na, czekam na tą listę. Jestem naprawdę mile zaskaczany co chwilę, jeżeli chodzi o osoby, które do mnie przychodzą, bądź jeżeli gdzieś jeżdżę. Ja już się nie mogę doczekać, tą listę dostanę, bo faktycznie zacznę ją dzielić i zacznę ją realizować, a to dla was będzie najważniejsze.
No my w najbliższym miesiącu będziemy tworzyć.
Tak. No, wie, wiemy, że wiele dzielnic już jakby podej- dyskutuje i podejmuje decyzje właśnie a propos. My też zbieramy informacje od mieszkańców. Organizowaliśmy nawet spotkanie z mieszkańcami, którzy też mieli przyjść, wskazać właściwe.
No, mieszkańcy mają dużo pomysłów na wydanie takiej dużej sumy, bo u nas w dzielnicy jest milion sześćset e, tysięcy, więc w Leszczynkach, tak, więc mają dużo pomysłów, jak wydać
Tak, tak. W Leszczynkach dodajmy. Mhm.
Pamiętajcie o tym systemie też, że jeżeli znajdzie się jakiś projekt na liście inwestycyjnej, a potem na przykład w przyszłym roku ten projekt zostanie wybrany w ramach budżetu obywatelskiego, to pieniądze się zwalniają, nie?
pieniądze.
Tak, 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 tak.
I to też jest dosyć ważne, czyli do tych stu dziesięciu milionów na kadencję doliczamy jeszcze czterdzieści z budżetu obywatelskiego, więc to jest naprawdę ta
No i
Potencjał.
kwota. Myśmy niedawno przeliczali na jednego mieszkańca kwotę budżetów partycypacyjnych, czyli jak gdyby tych, których nie ma faktycznie w dużym, znaczy one są wszystkie w budżecie, ale gdyby nie z perspektywy miasta są podejmowane, no to my jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o, o Polskę.
mhm.
Jeżeli ktoś będzie chciał ze mną dyskutować, że to, to jest nieprawda, to ja z miłą chęcią siadam do każdej dyskusji i mogę, mogę, mogę wyliczać, mogę wyliczać te inwestycje.
A znamy, znamy wielu takich. <laughs>
Ja też teraz jak gdyby patrząc, no bo mam to w swoim pionie, jak do tej pory odpowiadałem przez ostatnie osiem lat za inwestycje sportowe między innymi, to teraz mam te inwestycje dotyczące całego miasta i można powiedzieć, że nie ma tygodnia, gdzie my nie mówimy o nowej inwestycji.
Mhm.
Czasami projektujemy, czasami realizujemy, a czasami już oddajemy do Do, oddajemy już inwestycje do, dla mieszkańców. No i to jest naprawdę bardzo, bardzo, ja się z tego bardzo cieszę, bo, bo te inwestycje bardzo mocno przyspieszyły w naszym mieście.
Czy mamy jakiś taki, możemy dzisiaj powiedzieć o jakichś takich inwestycjach w dzielnicach, które będą priorytetowe na przyszły rok? Takie...
Znaczy dla mnie e, i priorytetową inwestycją są inwestycje z budżetu obywatelskiego i te mniejsze inwestycje z Rady Dzielnic i na przykład, nie wiem, węzeł Karwiny czy e, poszerzenie ulicy Kwiatkowskiego. Dla mnie te wszystkie inwestycje, które, które przygotowujemy, które ja mam na liście e, do realizacji czy realizuję, e, zawsze znajdę dla nich czas i zawsze będę starał się robić je najszybciej. Pamiętajcie, że ja e, dostając od Was listę, nie będę wybierał priorytetowo tych, tych inwestycji, tylko będę chciał je wszystkie zrealizować.
Mhm.
Oczywiście tam jest taka e, zapisane, e, zapisane w, w regulaminie, że faktycznie te ostatnie, one są trochę mniej ważne z perspektywy dzielnicy.
Mhm.
Pamiętajcie, że teraz te przetargi zazwyczaj były droższe, chociaż obserwując ostatnie nasze e, przetargi, to można powiedzieć, że faktycznie, nie wiem, węzeł Chylonia to jest bardzo dobry przykład. Pierwszy przetarg, jedna oferta na sześćdziesiąt pięć milionów złotych.
Tak,
Wszyscy mówili, że się nie da, myśmy się uparli, zrobiliśmy, faktycznie zajęło nam to chyba trzy albo cztery miesiące. E, ogłosiliśmy jeszcze jeden przetarg i nagle się okazało, że były trzy oferty, w tym pierwsza, która wygrała na czterdzieści pięć milionów złotych.
tak.
W zasadzie dwadzieścia milionów złotych zaoszczędziliśmy przez to, że poczekaliśmy chwilę i trochę zmieniliśmy zapisy S I F S u, gdzie dopuściliśmy trochę inne firmy, które mogą realizować to.
Mhm.
Patrząc dalej na Park Centralny, drugi etap, po ponownym opublikowaniu przetargu okazało się, że osiemset tysięcy jest taniej niż w poprzednim postępowaniu. Mam wiele takich przykładów. Cmentarz na, na, w Kosakowie, który teraz rozbudowujemy. Mieliśmy w kosztorysie inwestorskim siedem milionów. Z tego co pamiętam, to ogłosiliśmy jakieś kilka dni temu, że ponad sześć milionów złotych to jest oferta, która, która wygrała. Zobaczymy, zobaczymy, czy nie będzie żadnych odwołań. Hodowlana to samo. Też kosztorys inwestorski, e, zmieściliśmy się w kosztorysie inwestorskim. I to mało tego, tam było chyba sześć albo siedem podmiotów, które brały udział w postępowaniu, a trzy podmioty zmieściły się w naszym kosztorysie. To okazuje się, że mam nadzieję, że ten rynek inwestycji trochę się unormował i dzięki temu te dwieście dziesięć inwestycji rad dzielnic będziemy w stanie zrealizować.
Normalizuje się to.
Teraz ja mam takie e, pytanie, wychodząc e, z domu. E, narzeczona prosiła, żebym się zapytał prezydenta, jak będę z nim rozmawiał.
A no narzeczona może zawsze przyjść do mnie, to na spotkanie, to tam nie bądź taki, no.
<laughs> Jak się czuje lodowisko?
Lodowisko? Lodowisko się bardzo dobrze czuje. Niedługo rozpoczynamy kolejny sezon na naszej ślizgawce naprzeciwko urzędu i z tego się bardzo cieszymy. Ja przypomnę, że w etapie trzecim e, Parku Centralnego mam, będę miał w ciągu dwóch tygodni spotkanie kolejne z projektantem. Tam też będzie ślizgawka, która będzie przeznaczona dla mieszkańców Gdyni, ale oczywiście pewnie narzeczona pyta się o lodowisko tutaj w okolicach.
No bliżej, tak?
Dokładnie.
E, bliżej.
<laughs>
Jesteśmy bardzo blisko e, rozpoczęcia procedury i w przyszłym roku rozpoczynamy pracę nad, e, pracę, mam nadzieję, realizacyjnej. To jest bardzo ważne.
Mm, trzymajcie po prostu za nas kciuki i bądźcie cierpliwi. Ja widzę też na, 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 w mediach społecznościowych czasami, że mówimy o jednej inwestycji, ktoś się pyta o drugą. Spokojnie, my te wszystkie inwestycje planujemy, my nie możemy wszystkich naraz zacząć realizować, natomiast faktycznie e, zobaczycie w przyszłym roku, jakie będziemy mieli tempo, jeżeli chodzi o projektowanie i realizację inwestycji. Naprawdę, jeżeli się uda mm, ten budżet, który przygotowujemy w tym kształcie, jeżeli chodzi o inwestycje, przegłosować na Radzie Miasta, e, to naprawdę będziemy mieli co robić, ale to też będzie bardzo widoczne, jeżeli chodzi o nasze miasto.
Mhm. To ja jeszcze tak na koniec zadam taki też temat, może nie narzeczonej, ale, <laughs> ale koleżanki, <laughs> koleżanki, która bardzo często jeździ w tym rejonie Karwin.
Koleżanki, okej.
Chodzi o sławetny, zawalony most na ulicy Nałkowskiej.
To jest taki temat, z takich, to są takie tematy, które mm, ja nie chcę powiedzieć otrzymałem w spadku, ale jak gdyby gdzieś się ciągnęły kiedyś i ja się nimi e, zacząłem zajmować i faktycznie jesteśmy w przeddzień rozpoczęcia remontu kładki czy kładek.
Mhm.
Ja bym na tym na razie zakończył, natomiast mam wiele takich tematów, że gdzieś był problem z projektowaniem, że ktoś tam się odwoływał, że gdzieś nie mogliśmy się dogadać o działki. Ja to teraz porządkuję i mam nadzieję, że te wszystkie takie inwestycje, które gdzieś mają jakieś opóźnienie, chociaż z budżetu obywatelskiego uda mi się szybko zrealizować i zakończyć, bo kolejne inwestycje już czekają do, do realizacji i będę starał się tak robić, żeby faktycznie jak najwięcej i jak najszybciej zakończyć tych starych tematów i rozpoczynać nowe.
Mhm. Um,
No ale jak widzicie, też to robię równolegle, bo chociażby kładka na Strzelców, e, już jest ogłoszony, e, już jest ogłoszony przetarg na e, projektowanie.
tak.
Mówiliśmy trzy miesiące temu o obwodnicy Witomina. No słuchajcie, no inwestycja za około siedemdziesiąt milionów złotych, a my po trzech miesiącach ogłaszamy przetarg na dokumentację. To no takiej, takich, takich terminów to my naprawdę, e, ja bym życzył sobie w każdej inwestycji, więc naprawdę trzymajcie kciuki i wszystkich zapewniam, oso- wszystkie osoby, które gdzieś na tym moim Facebooku, gdzie informuję o inwestycjach i o tym, co się dzieje u mnie w pracy, e, bądźcie cierpliwi, naprawdę już niedługo będą kolejne inwestycje i Gdynia Północ będzie bardzo zadowolona, i Chylonia, i Karwiny.
Mhm.
Jakbyśmy tak mogli powiedzieć po mapie, to już niedługo rozpoczniemy Kwiatkowskiego, rozpoczniemy wiadukt na ulicy Puckiej, rozpoczniemy tunel. Też ostatnio słyszałem właśnie, że ktoś miał do nas pretensje, dlaczego my ten tunel tak długo robimy. No trzeba było się zapytać rządu, bo to rząd robi ten tunel, to P K P buduje, ale jesteśmy już bardzo blisko, bo już jesteśmy po ustaleniach wszystkich, po uzgodnieniach i mam nadzieję, że wiadomo, ogłoszą przetarg na realizację, a ten tunel jest realizowany w ramach chociażby inwestycji, która jest warta ponad miliard złotych, więc bądźmy, trzymajmy kciuki za P K P, żeby to zrealizował.
Mhm.
Węzeł Karwiny, hodowaną rozpoczynamy, niedługo będzie obwodnica e, Witomina, e, niedługo rozpoczynamy roz-, projektowanie Teatru Miejskiego, zaraz narzeczona może być spokojna, jeżeli chodzi o lodowisko, wybudujemy jeszcze, mamy w planach jeszcze cztery sale gimnastyczne, jeden basen, na Wiczlinie, więc naprawdę tych inwestycji będzie bardzo dużo i po prostu trzymajcie kciuki, bądźcie cierpliwi i, no i pomagajcie nam i dawajcie nam jak najwięcej tych, tych inwestycji z Rad Dzielnic.
Czyli narzeczona może być spokojna. Tak. No my jest, no, my jesteśmy cierpliwi, tak.
To my obiecujemy trzymać kciuki, a tak, <laughs> tak ten już na koniec, jak wrażenia po derbach wczorajszych?
Tak, ja obiecuję być cierpliwy. <laughs>
No, powiem szczerze tak, mi się bardzo mecz podobał, bo jednak czasami się przychodzi na mecz i się człowiek trochę nudzi, a tutaj było cały czas były emocje. E, przyznam szczerze, że, że no byłem strasznie zadowolony, jak było dwa dwa, ale potem niestety sędzia poszedł do monitora i oglądał i nie uznał tej, tej bramki.
Tak.
Można powiedzieć, no dziękuję za to, że przez chwilę chociaż się cieszyłem. Na szczęście w ostatniej minucie udało się i było te dwa
Ale skończyło się.
Prawie w setnej.
dwa. I też znowu ponownie się wszyscy cieszyliśmy. No ja dawno nie cieszyłem, nie cieszyłem się z remisu jak ostatnio. Trzymam kciuki za zespół, bo naprawdę wydaje mi się, że jest coraz lepiej.
No to ja powiem wam.
W ogóle mamy cieka- ciekawą sytuację, bo w ostatni weekend chyba wszystkie zespoły Arki, wielkiej Arki naszego projektu wygrywały, bo i koszykarze sobie bardzo dobrze radzą.
Tak.
To, co robią koszykarki na parkiecie, to jest w ogóle coś niesamowitego. Jeżeli chodzi o e, ostatni zespół e, e, Mistrza Polski, przecież to rozgromiły.
Mhm.
E, mamy też, wraca do nas piłka ręczna kobiet i to bardzo cieszymy się z tego, że udało nam się chociaż część uratować i mamy tą e, ligę młodzieżową, gdzie no też cały czas wygrywamy. To jest bardzo, bardzo... Ja się z tego cieszę, bo na przyszłość wygląda na to, że ta piłka ręczna będzie, będzie rosła w siłę. Za piłkarzy zawsze będziemy trzymać kciuki, więc
To ja jeszcze tak spuentuję, w mecz oglądałem w telewizji, siedząc w Gdańsku, więc e, powiem wam szczerze, to było wyzwanie i radość nie, z dzieckiem.
to wyzwanie. Z szalikiem?
<laughs> Ja myślę, że tak, zakończymy.
Okej.
Bardzo dziękujemy za poświęcony czas. Oglądajcie nas na Forum Gdyńskich Rad Dzielnic na portalu Esencja Gdyni, wkrótce także w, na kanale gdynia radio kropka com. I do zobaczenia pewnie za dwa tygodnie. Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.